Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych co roku robi badania dotyczące tego, jak my, Polacy, inwestujemy. Kilka dni temu opublikowano najnowsze wyniki i w dzisiejszym odcinku przejdziemy przez najciekawsze dla mnie slajdy. Ale zanim to zrobimy, to oczywiście na początku podsumuję moje inwestycje w listopadzie, a na koniec ogłoszę zwycięzców konkursu, gdzie do wygrania była roczna licencja aplikacji System Trader. Zainteresowani? Zapraszam. No więc na koniec października miałem dwieście osiemnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden złotych. W listopadzie dopłaciłem pięć i pół tysiąca złotych i na koniec listopada mam dwieście dwadzieścia dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt trzy złote. Obligacje w tym czasie urosły o sto trzydzieści złotych dwadzieścia cztery grosze. Do akcji dopłaciłem pięć i pół tysięcy, czyli to wszystko, co dopłaciłem w listopadzie, to właśnie w część akcyjną, a same akcje jeszcze trochę urosły, także łącznie siedem tysięcy sześćset złotych na plus. Natomiast w tym miesiącu krypto dosyć mocno mi spadło w dół, także trzy tysiące siedemset złotych na minusie na krypto. Jeśli chodzi o wagi poszczególnych aktywów w moim portfelu, to troszeczkę właśnie krypto spadło z dwunastu procent na dziesięć procent, ale i tak moim celem jest ogólnie mieć pięć procent, także tutaj już nic nie, nie działam. Cały czas oczywiście będę dopłacał do części akcyjnej. I tak wygląda historia mojego inwestowania od połowy dwa tysiące dwudziestego roku. Na niebiesko linia, ile aktualnie warte są wszystkie moje aktywa, a na czerwono ilość gotówki, jaką inwestuję. Dalej delikatna jest tutaj przewaga, ale niestety jest coraz mniejsza. Niestety, niestety, niestety. Jak już mnie zdążyliście poznać, cieszę się ogólnie z tych spadków na rynku, bo wtedy możemy jakby taniej kupić to, co chcemy. No, natomiast oczywiście to źle wpływa na wynik portfela. Widzimy, jaka na początku roku była różnica. sto pięćdziesiąt tysięcy wpłaciłem i miałem gdzieś około stu dziewięćdziesięciu tysięcy i pomimo tego, że wpłaciłem ponad pięćdziesiąt tysięcy, już widzimy w tym roku, to portfel wzrósł o jedynie trzydzieści tysięcy. No i co kupiłem w listopadzie? Na kolejnych spadkach dokupiłem Amazon, cztery akcje po dziewięćdziesiąt dolarów i po wynikach kwartalnych Atlassian spadł, także dokupiłem trzy akcje po prawie sto dwadzieścia trzy dolary. Oprócz tego kupiłem już iShares dla rynków rozwijających się, a także już na X T B, S and P pięćset w sektorze I T. No i jeśli właśnie chodzi o tą część akcyjną, tak się zmieniły wagi w poszczególnych grupach. W przyszłym miesiącu też raczej będę dokupywał te właśnie E T F-y, które kupiłem w tym miesiącu, plus pewnie może jakieś spółki. A jeszcze zobaczę, jak to będzie właśnie wyglądało w połowie grudnia, kiedy będę kolejną paczkę inwestował. No ale tutaj, żeby dobić do tego mojego celu, gdzieś będę wyrównywał te proporcje. Taki właśnie rebalancing poprzez dopłaty. Póki jeszcze ten portfel nie jest na tyle duży, to spokojnie mogę starać się przynajmniej rebalansować portfel dopłatami, co też czynię. Tutaj zwróćcie uwagę, że właśnie ta gotówka, wcześniej chciałem mieć dziesięć procent, aktualnie już to jest cel pięć procent i mam troszeczkę ponad pięć procent w gotówce. Gotówka tylko po to, żeby uruchomić ją w jakichś super momentach negatywnego sentymentu na rynku, żeby troszeczkę jakby dołożyć oliwy do ognia i kupić właśnie na super przecenach. Aktualnie aż takich przecen nie mamy, także będę raczej siedział tutaj na tej gotówce. Jeśli chodzi o dywidendę, w listopadzie to przyszło około dwieście sześćdziesiąt złotych, przeliczając dolary, które przyszły na jakiś tam aktualny mniej więcej kurs złotówki. Do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku starałem się tak mieć portfel, żeby te dywidendy co kwartał były coraz wyższe. No i widzicie, ten trend spadkowy to jest właśnie ta troszeczkę moja odmiana, że no nie do końca mi teraz zależy mi na tych dywidendach, a raczej na dywidendach w kontekście długiego terminu, gdzieś tam za piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści lat. Wtedy będą dla mnie bardziej istotne te dywidendy. Dlatego też te spółki, które ostatnio kupuję, raczej rzadko wypłacają dywidendę. Natomiast z drugiej strony, no jak tak psychicznie bardzo, bardzo lubię tą dywidendę, także też nie rezygnuję z tych spółek, które je wypłacają. No i gdzieś tam czasami będę też takie dokupował. Także mam nadzieję, że właśnie już okolice tych osiemdziesięciu pięciu dolarów za cały kwartał to jest jakieś minimum na moim portfelu. Tutaj czwarty kwartał oczywiście sześćdziesiąt dolarów, ale mamy jeszcze grudzień, gdzie też jakaś tam dywidenda przyjdzie z różnych spółek. No i za miesiąc sobie podsumujemy, ile łącznie dostałem w tym roku, a ile to było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tu jeśli chodzi o ten listopad jeszcze, to dywidendę dostałem z trzech spółek: AbbVie, British American Tobacco i Lowe's. Oczywiście to są wartości brutto bez podatku. No i aktualny stan mojego portfela. Jak widzieliście, nic nie sprzedałem w tym miesiącu, dokupiłem tylko cztery bodajże akcje Amazona, także mam już czterdzieści sześć i trzy akcje Atlassian, łącznie pięć. W kontekście ostatniego miesiąca to właśnie i Amazon, i Alphabet spadały w ostatnim czasie, a akurat na przykład Alibaba zaczyna coś tam odbijać. Te stosunki Chin z, ze Stanami troszeczkę, troszeczkę chyba zaczynają się ocieplać, dlatego tutaj już rynek od razu to dyskontuje, ale i tak pięćdziesiąt procent jestem do tyłu, że tak powiem, na Alibabie, także jeszcze długa droga. Natomiast nie dokupuję Alibaby tutaj na tych kolejnych dołkach. Tutaj mieliśmy na Alibabie przez cały rok kolejne lokalne dołki dołków i dołek kolejnego dołka, także też nie dokupowałem, bo tak jak tu widzicie, jest ta kolumna max cap, czyli to znaczy ile maksymalnie w moim portfelu może ważyć dana spółka, jak bardzo jestem jej pewny. No i Alibaba ma pięć procent maksymalnie, aktualnie jest siedem przecinek siedemdziesiąt dwa. Nie sprzedaję tego oczywiście, ale już właśnie do momentu, kiedy tutaj nie będzie coś na zielono, to Alibaby nie będę dokupował, mimo że no może na przykład tracę na tym, że właśnie na tych super dołkach nie kupowałem, no to jest to jakaś forma zabezpieczenia, żeby nie wchodzić za dużym kapitałem w tak ryzykowną spółkę jak Alibaba. No i jak widzicie właśnie ten rok bardzo dużo spółek mam mocno na czerwono, aczkolwiek już też powoli wychodzą niektóre zielone, zwłaszcza te, które kupowałem ostatnio bardziej, czyli przy już jakichś tam spadkach. No ale kto wie, co przyniesie przyszłość, czy dwa tysiące dwudziesty trzeci też jeszcze nie, nie, nie wprowadzi nam zamieszania. Nie przejmuję się za bardzo właśnie aktualnymi wycenami. Jeśli będę kupował coś w grudniu, to prawdopodobnie będzie właśnie to albo Amazon, albo Alphabet. Analizuję jeszcze sobie kilka innych spółek z boku, ale chyba jeszcze nie jestem gotowy, żeby wchodzić w nie. Raczej już się staram mocno selekcjonować kolejne spółki, które miałyby wejść do portfela, bo nie chcę mieć ich za dużo. Kiedyś mówiłem o tym, że maksymalnie chciałbym mieć dwadzieścia trzy, ale kurczę, powoli mam wrażenie, że to i tak za dużo, dwadzieścia trzy spółek, e, zwłaszcza że chciałbym mniej więcej ogarniać, co tam się dzieje, także im więcej spółek, tym gorzej. Ewentualnie właśnie niektóre wykorzystywać tylko jak do takiej strategii dywidendowej, czyli po prostu będę patrzył, czy dywidenda sobie rośnie, a skoro rośnie, to zakładam, że jest wszystko ok i już tak nie bardzo muszę śledzić daną spółkę, ale raczej te ostatnie spółki, co kupuję, typu właśnie Atlassian, Fiverr, Unity, Nvidia, no może płaci dywidendę, ale raczej symboliczną, to wolałbym tak mniej więcej wiedzieć, co tam się dzieje. Dlatego, no nie wiem, jakoś mam wrażenie, że dwadzieścia trzy spółki to już będzie bardzo dużo. Także no, nie jest to porada inwestycyjna oczywiście, ale jeśli chodzi o mnie, to prawdopodobnie w grudniu coś tutaj będę dokupywał z tych dwóch spółek, które wiodą prym w moim portfelu. No i przejdźmy do tych em, najciekawszych slajdów, powiedzmy, z tego badania Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych. Jakby co, link oczywiście do tych badań macie w opisie filmu. Tutaj tylko chciałem pokrótce pokazać Wam właśnie dla mnie najciekawsze rzeczy. No i oczywiście jeśli chodzi o takiego polskiego średniego, uśrednionego inwestora, to jest to mężczyzna raczej wyżej wykształcony, w wieku tutaj gdzieś od trzydziestu sześciu do pięćdziesięciu pięciu. Tutaj widzimy, że najwięcej jest tak koło trzydziestu pięciu, nie wiem, czterdziestu lat. Tak w telegraficznym skrócie można powiedzieć. Ale co mnie tam bardzo zainteresowało? Zobaczcie, jak to na przestrzeni lat zmienia się motywacja do tego, dlaczego inwestujemy w ogóle. I zobaczcie, że jeszcze w dwa tysiące trzynastym prawie nikt nie myślał o emeryturze, czyli tak naprawdę najlepszy wehikuł do zbudowania kapitału na emeryturę akcje nie były brane tak naprawdę pod uwagę. Tutaj głównie pewnie ci bogatsi chcieli dywersyfikować swoje przychody, bądź przynajmniej chronić właśnie swoje oszczędności przed inflacją. Nikt tak nie myślał długoterminowo jak dziś. Dziś już czterdzieści jeden procent myśli o oszczędzaniu na emeryturę. No moim zdaniem to jest bardzo dobra wiadomość i świetny trend. Ten czerwony kolor pokazuje, że coraz więcej, powiedzmy, zwykłych ludzi zaczyna inwestować nie tylko tutaj, żeby zarabiać na tej giełdzie i wykorzystywać ją jako główne źródło utrzymania, A właśnie zwykły Kowalski, trochę bardziej ogarnięty, raczej może nie wierzący do końca w ZUS i w jakość życia, jaką ten ZUS mu przyniesie, zaczyna oszczędzać na emeryturę inwestując. Także świetny trend i oby tak dalej. Kolejnym bardzo ciekawym slajdem jest to, jak w kontekście wieku inwestora, jakie aktywa mamy w portfelu. I zobaczcie, że nie obrażając nikogo, można powiedzieć, że osoby starsze pięćdziesiąt sześć plus mają osiemdziesiąt prawie trzy procent w akcjach na G P W, a jedynie, no niemal nawet dziesięć procent w E T F-ach zagranicznych. Zobaczcie, jaka to jest mocna różnica. Tak samo widać, że osoby starsze, em, stabilne, pewnie też z większym kapitałem już nie bardzo, e, chcą się bawić w kryptowaluty. I zobaczcie, jak to się różni w kontekście ludzi młodych. osiemnaście dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery procent inwestorów w tym wieku ma jakieś kryptoaktywa, ale też jakby no tutaj akcje na G P W dalej są tym najbardziej popularnym aktywem. No bo wiadomo, no jesteśmy Polakami, <laughs> także wiadomo, że jakieś akcje polskie jest najłatwiej może, e, mieć, ale cieszy mnie ten trend właśnie tych E T F-ów zagranicznych głównie i akcji. Co do trendu jeszcze właśnie zaraz przejdziemy, ale tutaj w moim wieku, akurat ja się mieszczę w tym przedziale, to widać, że już tutaj te E T F-y zagraniczne są na drugiej pozycji, jeśli chodzi o wszystkie aktywa, także bardzo fajnie. I też akcje zagraniczne, także nie boimy się, wychodzimy w świat. Moim zdaniem bardzo dobry znak. I właśnie tutaj widzimy ten trend. Zobaczcie, że jeszcze w dwa tysiące trzynastym roku mało kto w ogóle inwestował w coś za granicą, w E T F-y czy w akcje spółek zagranicznych. Wszystko raczej tutaj staraliśmy się ugrać na G P W, na pojedynczych akcjach, a ten trend no bardzo dobrze dla mnie świadczy o tym, jak my zaczynamy uczyć się tak naprawdę, my jako Polska zaczynamy uczyć się rozsądnego inwestowania i nie boimy się właśnie wychodzić z naszymi pieniędzmi poza Polskę. I też tak, nie wiem, mam wrażenie, że właśnie powoli właśnie widać po takich statystykach, że zwykły Kowalski wchodzi na rynek, kupując po prostu E T F-y, nie musząc znać się na analizie spółek i tym całym finansowym żargonie, który jest bardzo skomplikowany. Pozna podstawy, wie, z czym to się je, wie, jak to wyglądało historycznie i wchodzi taki zwykły inwestor w E T F-y pasywnie. I jeśli utrzyma to, te działania przez długie lata, no to będzie oczywiście moim zdaniem bardzo zadowolony. Super, moim zdaniem super trend. Kolejny ciekawy slajd to dotyczy tego, na jak długo trzymamy akcje i kolejny trend pokazujący, że my wyciągamy wnioski, coraz lepiej umiemy w inwestowanie. Zobaczcie, że już sześćdziesiąt siedem procent trzyma akcje powyżej roku. Kurde, zajebiście. I podobny trend mamy na E T F-ach, jeszcze bardziej to widać, bo już na E T F raczej ludzie wchodzą na długi termin powyżej roku. Widzimy, że tutaj W tych poprzednich latach, dwa tysiące piętnastym, szesnastym, jeszcze aż tak nie było. Zobaczcie, tutaj nawet ludzie ponad rok chcieli trzymać E T F-y tylko trzydzieści pięć procent, a większość tak naprawdę na krócej niż rok. Nie wiem, czy to był właśnie efekt tego, że popularnym było jakieś szukanie super tanich E T F-ów na Zimbabwe i szukanie właśnie jakiegoś tam zysku, ale widzimy naprawdę świetny trend. Zaczynamy uczyć się, mam wrażenie tak naprawdę, czym są te E T F-y i do czego one służą. Bardzo dużo pracy takiej edukacyjnej mamy z różnych stron właśnie sfer blogosfery typu Marcin Iwuć, Inwestomat, wcześniej Michał Szafrański, System Trader Jacka Lemparta. No, mamy kilka takich osób, które układają nam zdroworozsądkowo, powiedzmy, portfele i no nie wiem, moim zdaniem bardzo, bardzo dobry trend. Uciekamy od tego szukania, kiedy najlepiej jest kupić jastrzębską spółkę węglową i kiedy ją sprzedać i co szukać dalej, a wchodzimy w taki tryb właśnie rozsądku. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolony z wyników tych tutaj ankiet. Na koniec zwycięskie komentarze z konkursu o strategii inwestycyjnej. Wybór był trudny, natomiast no, starałem się wybrać takie trzy, które się jeszcze tak mam wrażenie trochę uzupełniają. Po pierwsze taki najbardziej, który mnie rozbawił, ale też ma coś w sobie. Aby zostać milionerem, wystarczy zainwestować miliard bez żadnej strategii. <laughs> Jest to jakaś forma prawdy. Też e, przypomniało mi się takie powiedzenie, że jeśli jest nam smutno, jeśli jest nam źle, no to pomyślmy o tym, że jest nam bliżej do bycia milionerem niż takiemu Elonowi Muskowi. On by miał dużo dłuższą drogę, żeby mieć tylko milion. <laughs> Także w podobnym tonie, bardzo fajny komentarz. Kamil, będę się odzywać do Ciebie. Kolejny komentarz od Steve Hennessy, nie wiem, czy dobrze czytam. Jeśli nie posiadasz własnej strategii inwestycyjnej, to Twoje pieniądze będą jedynie paliwem do realizacji czyjejś strategii. Tutaj chciałem Was troszeczkę ugryźć, że jeśli nie macie danej strategii, no to prawdopodobnie ktoś na Was gdzieś korzysta. Też mam nadzieję, że może kogoś tutaj sprowokuje do jednak rozkminki i ogarnięciu swojej strategii. Jeśli nie wiecie, jak to robić, jak zacząć, to zapraszam do tego odcinka, o którym mówiłem. Tutaj się pojawi gdzieś pewnie w prawym górnym rogu. No i trzeci komentarz zwycięski od Michała, nie wiem, Micha Chmielewski. Dzięki strategii możemy spać spokojnie, nie kusić losu, skupić się na rodzinie, a gdy na giełdzie dzieje się źle, nie przerzucamy złych emocji na naszych bliskich oraz możemy skupić się na własnej edukacji. To jest też właśnie to, co chciałem przekazać, że tak naprawdę musimy poświęcić ileś czasu, żeby ogarnąć taką strategię, upewnić się, że będzie dobra i tak dalej, ale potem my ten czas bardzo mocno zyskujemy. Wiele osób, które nie mają strategii, wiecznie sprawdza notowania, wiecznie sprawdza co i jak tam jest na giełdzie I traci tyle czasu, bardzo często bez żadnego sensu. Rozkminiając też taką strategię, no wiemy, jak rynek się zachowuje i jakby przyzwyczajamy się do tego, że są górki, dołki, co nie zmienia faktu, że w długim terminie no, rynek rośnie tak jak świat tak naprawdę rośnie. Także dziękuję za te komentarze, będę się do Was odzywał i to by było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. W przyszłym miesiącu podsumuję sobie już cały rok. Też nie wiem, czy nie zrobić odcinka o wszystkich moich spółkach właśnie już tak trochę bardziej szczegółowo powiedzieć Wam o nich. Dajcie znać, jeśli byście chcieli właśnie taki odcinek, ale na pewno oczywiście zrobimy drogę do wolności z podsumowaniem całego roku. Tymczasem niech procent składany będzie z Wami. Trzymajcie się.